mPolska, proszę.
Panie pośle, P S L złożył projekt nowelizacji, y, który tworzy y, subwencję środowiskową dla niektórych gmin, w tym y, dla tak zasobnych gmin jak na przykład Zakopane. Y, równocześnie maleje mm, produkcja przemysłowa w Polsce. Czy nie uważa pan, że rosnące poparcie dla takich ruchów jak e, Ruch Autonomii Śląska na przykład e, świadczy, że e, Polacy mają e, dość takiego pojmowania e, zasady subsydiarności, e, dość takiego kształtu samorządu?
Zasada subsydiarności, solidarności to są podstawowe zasady w Unii Europejskiej.
Niewątpliwie, ale czy wynika z nich
I teraz proszę tylko posłuchać, skoro o, ja podaję jeden przykład, skoro około trzystu gmin ma na swoim terenie parki krajobrazowe, parki narodowe, z tego tytułu są ograniczenia, jeżeli chodzi o produkcję, o działalność, to uważam jest racjonalne, że dla ochrony tego stwarza się warunki, żeby jednak te gminy miały finansowe zabezpieczenie. Mówię tu między innymi o gminach, które mają parki krajobrazowe.
Panie ministrze, czy uda wam się w końcu odspawać Władysława Serafina z P S L-u? Mówiąc inaczej, pozbyć się go?
Panie redaktorze, szanowni państwo, to jest, my mamy struktury, jest statut, mamy demokrację i to zależy od struktur, od koła, od struktur wojewódzkich. To nie jest głównym naszym zmartwieniem, podlega ocenie przede wszystkim na dole i, i tak jak będą podjęte uchwały, mamy statut odpowiedni, takie będą decyzje, ale my nie post- No podlega, startował w wyborach przecież wielokrotnie, tak?
Myśli pan, że nie podlega ocenie wyborców?
Czyli podlega wyborom.
No tak, ale jak czegoś nie zrobicie z całą sprawą,
No, no to trzeba przestrzegać demokracji, bo ja wiem na przykład, gdyby była taka sytuacja w Rosji, co by zrobił Putin, a my mamy demokrację, więc muszą być przestrzegane procedury.